Wieczór w domu uczestników przebiega pod znakiem wyjaśniania nominacji.
Ja to sobie zrozumiałam tak, że ty dałaś mi nominację po to, żeby nie dokładać już dziewczynom.
Tak, no trochę tak, żeby nie dać Karolinie, bo uważam, że ona wykonała ogromny progres w stosunku do tego, co
Mhm.
No dobra, ale obiektywnie uważasz, że Marcie należała się nominacja za dzisiejszy serwis?
się działo. Nie, uważałam, że...
Czyli to była ściema tylko i wyłącznie dlatego, żeby ktoś nie dostał jednego głosu więcej.
Tak, ale powiedziałam to od razu na głos, mówiąc nominację.
Wy to wzięliście jako moją chęć poddania się, nie? A to w ogóle jakby...
No ja to tak odebrałem.
A to wiesz, w ogóle z drugiej mańki, nie? Nie o to mi chodziło. Przez to, że czułem tą presję i sam sobie ją jakby narzuciłem, to poczułem, że no skoro chcę być liderem, to biorę za to odpowiedzialność, w takiej postaci się nominuję, ale nie żeby nominować się do odpadnięcia, tylko jakby pokazać szefowi, że jeżeli...
Właśnie. No właśnie.
Że wiesz, że ja nie jestem z zespołem tylko wtedy, kiedy jest dobrze, ale też wtedy, kiedy jest źle, nie?
Nie. No i widzisz, i tu jest problem myślenia. Pokazać szefowi. Musisz pokazać nam, a on to zobaczy.
No tak, to jest prawda, nie? Mhm.
Bo jak ty będziesz robił coś przez pryzmat szefa, to ominiemy cię my. A tak naprawdę to my z tobą pracujemy.
We good?
Tak.
Jakby?
Ja chciałam tylko zrozumieć, dlaczego to zrobiłaś.
No to wierz mi, że miałam narzędzia, żeby tak zrobić i z głębi swojej macierzyńskiej miłości po prostu wykonałam ten gest, ponieważ uważałam, że to był moment, że on był potrzebny. Natomiast absolutnie nie martw się, że i wy obie się nie martwcie, że w tym kierunku będę szła, że nie chcę zrobić przykrości Karoliny, bo ją lubię, bo fajnie mówi po śląsku, to będę nominowała dzisiaj ciebie.
Okej?
To w ogóle nie o to chodzi.
To jeszcze tak nawiązując do tych kwestii prywatnych, tak? Bo ty to zrobiłaś ze względów jakichś tam prywatnych. W pracy nie ma prywaty.
Tak, tylko my to tak jesteśmy trochę w pracy, a trochę nie, więc...
Nie, tam jesteśmy tylko w pracy.
Nie, na serwisie jesteśmy w robocie.